Witam wszystkich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na kanale Fox Rage Polska. Witam serdecznie. No i co? I będę was męczył w tym roku znowu moimi gajda vlogami. Jeżeli chcecie dalej oglądać gajda vlogi na kanale Fox Rage Polska, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał. No i co? I tym razem wybrałem się na trocie. Pamiętajcie, troć to nie płoć. Jak nie będzie ryb, to przynajmniej będzie mile spędzony czas nad wodą. Trzymajcie za mnie kciuki, obym kolejny rok, trzeci rok z rzędu zaliczył trotkę z naszej polskiej, pomorskiej rzeki. I co? Trzymajcie kciuki, zostawcie suba i obserwujcie. Hej! No i zaczynamy przygodę trociową. Tak tutaj patrzę na wędkarzy, wszyscy wahadłówki, rękodzieło, gumy. A ja sobie zacznę od Rattling Hornecika z grzechoteczką, bo może te kelciki, ta grzechotka tutaj będzie pobudzać do startu. Nie wiem, nigdy nie łowiłem. W tamtym roku w sumie na Redze zaczynałem łowić na grzechotniki. Jakieś tam pyknięcia były, tylko wtedy też szczupaki brały, no ale zobaczymy. Grzechota może zrobi robotę. Ponoć ryby jest dużo, ale jest nieaktywna. Jak zawsze oczywiście. Ale muszę wam powiedzieć, że mam wędkę Warriora do dwudziestu, do czterdziestu gram. Taką kluchę, lejącą się kluchę, taka, tak muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo się sprawdza ta wędka. Do tego żyłka i naprawdę jest wielka, bardzo dobra amortyzacja. Do tego żyłka trójeczka i wszystko jest naprawdę tak spasowane, że no nawet, nawet nie będę szukał czegoś innego, bo co, po co zmieniać sprzęt, jak się fajnie coś sprawdza. I za nieduże pieniądze, bo ta wędka kosztuje około dwieście złotych w sklepie, na półce sklepowej. I nic naprawdę nie potrzeba na tych kilka dni w roku. Mówię, dla mnie trocie to styczeń, luty, może troszkę w marcu. Dosłownie pięć siedem wyjazdów w roku. Tutaj takie fajne koryto wypłukane, no ale widzicie, tu są wszędzie, wszędzie trawy i ciężko się dopchać tutaj. Ciężko poprowadzić woblera. No, tu już jest bardzo głęboko, żeby dać kroka. Z drugiej strony, z drugiej strony nie ma dojścia.
No ciężko, ciężko tu się dopchać, żeby to dobrze obłowić, żeby tego woblera przy samym dnie poprowadzić. No ciężko. Ciężko, ciężko się tutaj dobrać. Jedynie o, przetrzymanka i tam wzdłuż tej burty zielska.
Już druga na tym odcinku.
Jest. Tak. Podbierak proszę. Tu, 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 tu. Dawaj, Sławek, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Masz? Mam. <laughs> Dziękuję. Piękna.
Ole pijawki.
Przepiękna. <laughs> Trzeci rok z rzędu, trzeci rok z rzędu. Patrzcie na tą przepiękną rybę. Piękna samiczka, jak jestem szczęśliwy, wypuszczam, bo szkoda czasu, zaraz wam wszystko opowiem. Patrzcie, jaka piękna rybka. Coś pięknego na mojego niezawodnego warriorka. Trzecia troć na warriorka. Wypuszczamy. Dawaj. Płyń, koleżanko. No. Nie no, muszę wam powiedzieć, że już w końcu ze mnie zeszły te emocje. Trzeci rok z rzędu zaliczyłem z trotką, naprawdę. Coś pięknego, jak jestem zadowolony, aż mnie tak głowa rozbolała. Wybaczcie mi, ale normalnie już ze mnie emocje tak zeszły teraz, że to jest coś normalnie niewiarygodnego. Coś pięknego, naprawdę. Ale jestem normalnie zadowolony. Trzeci rok z rzędu zaliczyłem troć. Piękne rozpoczęcie, naprawdę. Siódmy styczeń, piękne rozpoczęcie sezonu wędkarskiego. Mój niezawodny Warriorek, dwieście siedemdziesiąt centymetrów, od piętnastu do czterdziestu gram. Medium spin, naprawdę bardzo, bardzo sprężyste wędzisko, idealnie się nadaje do troci, nie gubi ryb. Do tego Prism X dwa i pół tysiąca, żyłeczka, no i co?
Dwie rybki wyciągnięte, w tamtym roku dwie rybki wyciągnięte, jeszcze żadnego spadu na to nie miałem. Idziemy nad rzekę, jemy śniadanie, pijemy herbatkę i łowimy dalej. Może jeszcze będzie dzisiaj kolejna ryba, ale widzę, że już strasznie pogoda się nam tutaj psuje. Zaczyna padać deszcz. Potem od godziny czternastej już zapowiadają ulewne deszcze. Może jeszcze z dwie godziny uda nam się po, pochodzić za trociami. Jeszcze może coś się uda przechytrzyć. Weź nogę. Piękna rybka. Jest piękna rybka, patrzcie. Jaki samczur, przepiękny samczur. Zobaczcie, było warto naprawdę. Piękna rybka, ale jestem szczęśliwy, naprawdę jestem mega, mega szczęśliwy. A wypuszczamy go, żeby ją nie męczyć, może jeszcze komuś będzie dane ją złowić. Hej! Poszedł. Jest. Patrzcie, jakie fajne zakole. Wymycie spod samej trzcinki. No jak tutaj jest, to na pewno tam siedzi. Atak. Atak, atak. Często mam pytania, czy plecionka, czy żyłka. No ja wam powiem tak, ja trocie łowię trzeci rok i muszę wam powiedzieć, że w pierwszym roku zacząłem od żyłki. Wyciągnąłem rybę, piękną rybę, jak widzieliście pewnie, osiemdziesiątkę, ponad osiemdziesiąt centymetrów. I tak się trzymałem tej żyłki, nie miałem spadu, nie miałem nic. No i coś mnie podkusiło, pojechałem na słupie, założyłem sobie plecionkę i od razu na pierwszym wypadzie straciłem piękną rybę, wypięła mi się pod samymi nogami. Wróciłem z powrotem do żyłki, kolejne wyciągnąłem dwie ryby, nie zanotowałem żadnych spadów po drodze. Teraz tak samo, trzeci sezon wchodzę z żyłką, dwie rybki wyciągnięte i chyba zostanę przy tej żyłeczce. Żyłkę mam trójkę, no na razie mnie do plecionki nie ciągnie. Chociaż chciałoby się coś chudszego już założyć, jakąś taką plecioneczkę, czternasteczkę, szesnasteczkę, żeby sobie pomachać takimi mniejszymi woblerkami, bo powiem wam, że no na przykład jak już schodzimy do pięciu centymetrów, poniżej pięciu centymetrów z przynętami, to muszę mieć bardzo, bardzo agresywną pracę, bo po prostu na trójce żyłce te przynęty nie pracują. No i No i naprawdę, no nieraz aż żal, że nie mam <laughs> plecionki, no ale muszę wam powiedzieć, że no nie gubię ryb, no nie gubię na razie. Jedna, mówię, jedna ryba spięta, pięć wyciągniętych, wszystko na żyłkę. To myślę, że chyba nie ma co kombinować. <laughs> A wy jak? Napiszcie w komentarzu, czy używacie na trocie plecionki, czy żyłki, sam jestem ciekaw. Nawet jak chodzę tutaj nad rzeką, czy to Parsęta, czy teraz tutaj, obojętnie na każdej pomorskiej rzece, to zawsze z wędkarzami się pytam, rozmawiam, czy plecionka, czy żyłka. No i zdania są podzielone jak ze wszystkim, nie? Jak zawsze przy wszystkim zdania są podzielone. Niektórzy nie chcą słyszeć o plecionce, a niektórzy nie chcą nawet słyszeć o żyłce. Sławek, a ty masz żyłkę czy plecionkę? O, Sławek też mówi, że ma plecionkę i też mu jeszcze w życiu żadna nie spadła. <laughs> To będzie chyba na tyle na dzisiaj. Dwie fajne rybki, samczyk i samiczka. Może nie były jakieś wielkie okazy, ale pierwsze trocie w sezonie, pierwsze trocie w sezonie. No kto by się spodziewał, że już na pierwszym wypadzie pojadę i złowię dwie trotki. Coś pięknego, naprawdę jestem mega, mega zadowolony. Teraz cały sezon już będzie z górki, już nie będzie taki, takiego ciśnienia na tą troć. Już sobie będę jeździł na spokojnie, bo naprawdę jak troszkę, zawsze te ciśnienie jest na tą rybkę, ale jestem mega szczęśliwy. Trzeci rok z rzędu zaliczyłem trotkę. A, zostawcie suba, obserwujcie kanał Fox Rage Polska. No i co? I do następnego gajda vlogu. Nie wiem, może z pstrągów, może z troci, może ze srebrniaczków. Teraz myślę, że będą jakieś srebrniaczki najbliżej. Nie wiem, będę obserwował pogodę, kiedy będą jakieś sztormy, jak będzie pchało z morza wodę, udam się na srebrniaki, bo tam już na kiju naprawdę chodzi. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam, hej!